Dziś pokażę Wam skandal z Płocka, pokażę Wam z czym muszą mierzyć się mieszkańcy tego miasta i jakie podejście do banderyzmu mają niektórzy starsi już mieszkańcy. No przynajmniej jeden. Radzę sobie zaparzyć melisy, bo będzie mocno. Tego po polskojęzycznych ludziach na pewno byście się nie spodziewali. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, no prawie wszystkich. Dzisiaj o tym, jak bardzo ważna jest edukacja w Polsce, przede wszystkim historii i to nie tylko w szkole, ale również poprzez, nie wiem, odpowiedzialne kampanie społeczne, żeby docierać również do osób starszych. Bo takiego ananasa, jakiego wygrzebałam, to wy chyba nigdy nie widzieliście. Jestem pewna, że raczej się z tym panem nie zgodzicie. Poprosiłabym o łapkę w górę i komentarz, ale po wczorajszym materiale już chyba nawet nie ma sensu, bo to, co udało nam się wypracować, to wierzący w Lichocką zniszczyli, także ja nie przedłużam i zainteresowanych zapraszam. Tak wrócę do wczorajszego materiału, bo trochę wyprowadziły mnie niektóre osoby z równowagi. Ten kanał nie jest kółkiem wzajemnej adoracji dla PiSu, zresztą dla nikogo. Jak ktoś nie potrafi się zachować, to ja o tym mówię. A Lichocka nie potrafi się zachować. Szkodzi partii i nawet jak będziecie mi ubliżać w komentarzach, to mnie to nie rusza. Możecie iść oglądać panią Lichocką. Internet ma tyle miejsca, że się po prostu zmieścimy. Widocznie niektóre osoby źle odebrały ten kanał, pomyślały, że tutaj wszyscy chwalą, ale błędów nie wytykają, więc zwyczajnie no jesteście w błędzie. Jest to przykre, że ludzie nie potrafią przyjąć do wiadomości tego, że należy myśleć, a nie ślepo wyznawać wiarę w kogoś lub coś bez zadawania pytań. I to nie moja wina, że ona nie potrafi się zachować. To jest jej wina, że ma ego wywalone w kosmos i myśli, że takie zachowanie jest pozytywnie odbierane wśród opinii publicznej. Jakby mi na ulicy ktoś w taki sposób prosił o pieniądze, to dostałby w dziób, a nie pieniądze. Temat zamykam. Także dziś odcinek specjalnie dla ludzi, którzy myślą i którym zależy na tym, aby w tym kraju było dobrze, bo nie sztuką jest na przykład zukrainizowanie tego kraju, a jak wiemy, niektóre partie chyba miały taki plan. Najpierw puszczę Wam wypowiedź mieszkańca Płocka, ponieważ odbyło się tam spotkanie, jakieś tam obrady dotyczące wywieszania żółto-niebieskich flag na terenie miasta i tak radzi u nich Rada Miasta.
Jakie Polska ma prawo wskazywać narodowi ukraińskiemu jego bohaterów narodowych, tych, którzy prowadzili walkę o odzyskanie państwowości tego narodu. W czasach I wojny światowej był to Petlura, z którym do czasu współpracował naczelnik państwa polskiego Józef Piłsudski. Potem ich drogi się rozeszły, nie oceniam tego. Petlura walczył o wolną Ukrainę. Bandera to samo. UPA to był odpowiednik i AK, i Narodowych Sił Zbrojnych. My mamy prawo do Do szacunku do swoich bohaterów, miejmy prawo, dajmy to prawo narodowi ukraińskiemu, żeby oni oceniali zasługi w walce o niepodległe państwo dla ich bohaterów, ich organizacji. A jeśli chodzi o mord wołyński, proszę Państwa, nie wystarczy poprzestać na lekturze podręczników szkolnych. Daleko nie wystarczy. Poczytać sobie, dowiedzieć się. A tak radziłbym zacząć od Unii Twerskiej. To jest 1380, nie, może pomyliłem nazwę, ale między Polską a Litwą. Potem Unia Lubelska, Unia Brzeska. Co się potem stało? Jakie były przyczyny powstań kozackich, między innymi Chmielnickiego? Co tam robili Polacy, w tym również moja rodzina, co tam robiła? Ja to wszystko wiem.
Ja to myślę, że to pozostałość po akcji Wisła. Tego nie wywieźli, został, brudzi nam w kraju od środka. Kto takiej mędzie dał w ogóle możliwość wypowiadania się na forum? Ja rozumiem debata o flagach, ale o tym, że my Polacy mamy guzik do gadania, kogo sobie czczą Ukraińcy? No w sumie możemy powiedzieć, że powinniśmy mieć guzik do gadania, kogo sobie czczą Niemcy i za chwilę będą latać ze swastykami. Niemiecki kanclerz będzie sobie nagrywał filmiki na jej tle, a Polacy będą się uśmiechać. Samo przyzwolenie na takie rzeczy powinno już być karalne. I powiem wam, że ofiary Bandery żyją w Polsce. Słuchają takiego starego capa i jestem ciekawa, co oni sobie w ogóle myślą. Jak im musi być przykro, że stracili w bestialski sposób rodzinę, sami ledwo uszli z życiem. Pamiętają, jak na widłach nieśli dziecko, mówiąc, że to polski orzeł. Dla mnie sytuacja no nie do pomyślenia. Mam nadzieję, że ten dziad, za przeproszeniem, zostanie usunięty z tej Rady Miasta. Chociaż w sumie to nie moje miasto, co sobie ludzie wybrali, to mają. Taki człowiek będzie Polaków uczył historii. Ewidentnie on nie ma pojęcia, czym jest polski honor. Ludzie w komentarzach piszą, że ten pan z wąsem nie jest zbyt lubiany w Płocku. Jak się znalazł w tym miejscu, z którego przemawiał? Nie wiem. Mam nadzieję, że zwyczajnie wielu mieszkańców Płocka nie wie, że ktoś taki ma prawo głosu w ich mieście. No, to moja szczera nadzieja, że w sumie jak się teraz dowiedzą, to zrobią z nim porządek i wyniosą na taczce. Bo ja tam nie mówię o tym, jakie on ma poglądy, bo to mnie nie interesuje od zawsze. Wiadomo, że są ludzie głupi, ludzie myślący, ludzie ślepo jak barany idący za partią lub politykiem, który ewidentnie szkodzi. No ja się już przyzwyczaiłam, ale żeby popierać i usprawiedliwiać wychwalanie Bandery, to trzeba upaść już bardzo nisko. Naprawdę ten gość puka w dno. Ja jestem ciekawa, ilu takich błyskotliwych mędrców jest w polityce, radach miast, ilu jeszcze wypełznie jak glist po deszczu, jak zaczniemy ograniczać przywileje. Ja mam wrażenie, że będzie ich dużo więcej. Zastanawia mnie to, dlaczego ludzie, którzy słuchali jego wypocin, nie wstali i nie powiedzieli mu, o której godzinie odjeżdża pociąg do Kijowa. Przecież niech tam jedzie, macha sobie flagą banderowską, tam na urzędzie miasta na pewno polskiej flagi nie zobaczy.
I my będziemy szczęśliwi, i on będzie szczęśliwy, każdemu będzie żyło się lepiej. Bo szczerze, ale Adolf, słynny akwarelista, dla nazistów też był bohaterem. Też go wychwalali. Podejrzewam, że w podziemiach nadal gdzieś obchodzą jego urodziny, bo we Lwowie robią parady w dniu urodzin Bandery. W Krakowie w polskim sklepie można kupić z nim pamiątki, a rynek wygląda jak mini Kijów. A krakowianie albo to lubią, albo nie mają już u siebie w mieście nic do gadania i sobie to znoszą. Bandera walczył o Wielką Ukrainę, a Adolf walczył o Wielkie Niemcy. Jeden i drugi naszemu narodowi zrobił krzywdę. Wielkość krzywd oczywiście każdy na swoje możliwości, jednak jeśli Bandera miałby możliwości Adolfa, to podejrzewam, że na tych terenach by się nie skończyło. Dlatego uważam, że przyszły prezydent powinien jasno postawić granice. Obecny nie jest w stanie tego zrobić i ja wam powiem, że nic dziwnego, że my od końca lat 80. ciągle kręcimy się w kółko, skoro tacy ludzie mają prawo głosu. Ja już mówiłam, ilu takich jest w Sejmie, jeszcze nie wiemy, ale zapewne się dowiemy, jeśli jakiś normalny prezydent nam się trafi. I ja wam powiem, że przyszły prezydent w ramach swojej trasy powinien pojechać do tego Płocka i wyjaśnić tę sprawę i porozmawiać z mieszkańcami. Oczywiście, jeśli jest tutaj ktoś z Płocka, to dajcie znać, czy coś wiecie o tym człowieku i czy wiedzieliście, że ma w waszym mieście prawo do wygadywania na wizji takich herezji. Ja tylko przypomnę, że widzimy się w niedzielę 1 grudnia o godzinie 12 na proteście przeciwko zmianom w szkołach wprowadzanych przez Barbarę Nowacką. Dajcie znać, kto tam będzie. Ja chyba dam radę się doczłapać. No i co? No dajcie znać, co myślicie o takich wystąpieniach, co myślicie o takich osobistościach i czy chcielibyście, aby ten człowiek był waszym sąsiadem. Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach. Cześć!